Cześć wszystkim, z tej strony Kuba i dzisiaj mam coś dla Was naprawdę wyjątkowego. A wyjątkowego dlatego, bo jest to zestaw nieotwarty ani razu, więc to będzie pierwsze otwarcie tego zestawu na tej recenzji. Zobaczymy, co jest w środku. Pudełko w stanie niemalże idealnym, z czego się niezmiernie cieszę, bo uwielbiam te grafiki. I o czym mówimy dzisiaj? Mówimy dzisiaj o zestawie z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku z mojej ulubionej serii kosmicznej, czyli Exploriens. I jest to zestaw sześć osiem jeden pięć Hovertron, albo po polsku, jakbyśmy powiedzieli, a taka chyba była polska nazwa tego, tego zestawu, to był po, skuter zwiadowczy, jeśli dobrze kojarzę. Tak, skuter zwiadowczy. Zestaw wyjątkowy dla mnie, bo chyba od tego zestawu, jeśli dobrze kojarzę, zaczęła się moja przygoda z Lego w kosmosie i w ogóle z serią Exploriens, dlatego darzę ją chyba największym szacunkiem, bo to ona odpowiada za moje zainteresowanie kosmosem, które trwa do dzisiaj. I co ciekawe, jeśli chodzi o ten set, to on był w pewnym momencie dodawany nawet do ubrań. Jeśli kupowało się jakieś ubrania, to była jedna z sieci sklepów, tylko nie pamiętam już która, bardziej sieć sportowych ubrań typu, nie wiem, Alpinus, coś takiego. Jeśli kupowało się jakieś tam ubrania za jakąś wartość, to dorzucali zestaw Lego do tego, właśnie albo ten, albo taki czerwony skuter z Technika, jeśli dobrze kojarzę. No ja oczywiście wybrałem to, no bo jakby żeby inaczej. I ten zestaw naprawdę darzę dużym sentymentem. On zlatał dużą ilość godzin u mnie i naprawdę był jednym z podstaw mojej floty kosmicznej, <laughs> także naprawdę mam miłe z nim wspomnienia. Przejdźmy zatem do samego zestawu. Posiadam całą serię Exploriens, na pewno ją zrecenzuję na tym kanale w niedalekiej przyszłości. Na początek ten zestaw. No i co? Skupmy się na kartoniku. Na pierwszym planie widzimy, że oczywiście rzecz się dzieje w kosmosie, a gdzieżby indziej. I zobaczcie tylko właśnie na tło. Mamy jakieś chyba asteroidy, jakieś kratery, które są chyba jeszcze aktywne, bo jakby wulkan lub coś takiego. Mamy czarną dziurę, która coś tam wsysa. Obłęd, miazga, naprawdę klimat jest tu niesamowity. W ogóle seria Exploriens polega na tym, że oni nie byli agresywni, to była pokojowo nastawiona frakcja. Oni bardziej badali skamieniałości, były zresztą dostępne skamieniałości w, w tych zestawach, no w tym nie, bo to jest najmniejszy, prawie najmniejszy, bo jeszcze jest jeden, który jest za dychę w tamtych pieniądzach.
Polegało to na tym, że były na tajlach nalepione takie e, naklejki, które przedstawiały skamieniałości typu jakąś szczęka dinozaura, który zjadł kość, lub jajo U F O. Typowy taki easter egg, można powiedzieć, nawiązanie do filmu Alien, bo jest tam przedstawiony jakby taki baby xenomorph. Ale to możecie się przekonać na moich kolejnych filmach, które będą niebawem z tej serii. Utworzę z tego playlistę. No i jeszcze tutaj dużą rolę odgrywały chyba pierwszy raz użyte w serii kosmicznej, jeśli dobrze kojarzę, mogę się mylić, uprzedzam, od naklejki trzy D, hologramy. Tu jest jedna, tu jest druga, to było zawsze dodawane, to też wystąpiło potem w serii U F O i chyba potem już się dalej nie pojawiło, jeśli dobrze kojarzę, tylko czyli, czyli dwie serie miały właśnie te naklejki. Ta seria miała to do siebie, że miała jeszcze hologramy odnośnie e, połączeń wideo, czy takich, e, można powiedzieć, ekranów z, z połączeniami, gdzie widzieliśmy jedne, właśnie jednego takiego kapitana z, e, z tej serii. I potem jak się przewróciło na, pod, pod, pod jednym kątem, to pokazywała się satelita, czy jakiś inny statek, także naprawdę mega. A tutaj widzimy jakiś układ gwiazd na tym hologramie. <laughs> Jako dzieciak wychodziłem na balkon wieczorem i starałem się namierzyć, która gwiazda odpowie-, odpowiada któremu, któremu wizerunkowi tutaj. No cóż, no, dziecięca fantazja swoje robi. Naprawdę ta seria zrobiła na mnie wielkie wrażenie i do dzisiaj jest moją ulubioną, jeśli chodzi o Space. I co ciekawe, ta seria to jest ostatnia seria ludzka z Lego Space, bo potem w kolejnym roku mieliśmy Lego U F O w dziewięćdziesiątym siódmym, gdzie występowali tylko i wyłącznie kosmici oraz roboty. I w dziewięćdziesiątym ósmym mieliśmy serię Insectoids, gdzie występowały też, można powiedzieć, nie ludzie, humanoidy bardziej, którzy odpowiadali za obcych i którzy mieli swoje pojazdy zrobione na wzór owadów. Także to jest ostatnia seria autorska Lego, bez żadnych tam brandów typu Star Wars czy takiego, gdzie mieliśmy ludzi, którzy badali kosmos. Więc tym bardziej szacunek dla tej serii. Dobra, bez zbędnego przedłużenia skupmy się na zestawie. Standardowo poniżej informacje w różnych językach, że te klocki mogą być nieodpowiednie dla różnych grup wiekowych. Z góry widzimy, że pilot opuścił swój pojazd i coś widocznie namierza na jednym z kraterów. Kolejna świetna grafika ujęta trochę szerzej. Tutaj co mamy? Tu widać, że bardziej eksploruje ten krater. Naprawdę uwielbiam te grafiki. Są mroczne, jest widać, że, że to jest naprawdę typowy kosmos, jakaś inna galaktyka. A to jest to samo ujęcie. No i co? I zobaczmy, czy z tego zestawu, a przypomnę, tu jest chyba dwadzieścia dziewięć elementów, da się zrobić jakieś alternatywy.
Mm, da się, ale chyba niespecjalnie fajne, tak powiem Wam szczerze, z mojego punktu widzenia, bo nadal mamy to samo, nadal to jest ten taki poduszkowiec, skuter zwiadowczy. Tu mamy chyba jakąś antenę i on próbuje się w coś wiercić wiertłem laserowym, bo tu widzę jest przezroczysty klocek. Tutaj jest kolejny jakiś skuter, tylko że trochę inaczej poukładany. I to samo tutaj. No cóż, muszę przyznać, że przy tych elementach, jeden duży, jakiś satel-, jakaś satelitka do tego i dwa silniki, no ciężko jest naprawdę pomyśleć o czymś innym niż właśnie bazowa koncepcja. No dobra, to co? To czas na pierwsze otwarcie. Postaram się to zrobić tak, żeby nie uszkodzić kartonika. Cyk. I teraz jeszcze muszę zrobić, muszę jeszcze zrobić tak, żeby tego nie uwalić do końca. O, cyk, poszło. Dobra. O, chyba się udało. W miarę. W miarę się udało. Dobra, fajnie. I zobaczmy, co mamy w środku. A, oczywiście perforowane woreczki i parę klocków na krzyż. Baza naszego skutera osobno, bo by się nie zmieściła do woreczka. No ciężko by było. W ogóle nie wiem, czy ten element jeszcze dzisiaj występuje w Lego. Wydaje mi się, że nie. Jeśli się mylę, to mnie proszę poprawcie. A, i mamy co? Mamy instrukcję budowy. Oczywiście są nakle... A, przepraszam, jeszcze jest jeden element. Właściwie dwa. Się wysypały trochę. Dwa elementy, które też stanowią bazę naszego skutera. A hologram do, do, ten, do dysku, właściwie do satelity, do talerza satelity. Tak to wtedy wyglądało, tak się właśnie mieniło. Bardzo fajny efekt. I właśnie ten układ gwiazd, zobaczcie, to ma prawie trzydzieści lat, no prawie, prawie. I zobaczcie, jak to działa. To właśnie na takiej zasadzie działało, że pod odpowiednim kątem to się mieniło. Uwielbiałem to, naprawdę myślałem, że to jest, jako dzieciak <laughs> myślałem, że to jest aktualny układ gwiazd i to naprawdę przedstawia jakieś tam konstelacje. No, fajnie było o tym myśleć i fajnie było tego szukać na niebie, Napew- zapewniam Was o tym. Dobra, to odłóżmy na potem. Teraz będę musiał to nakleić na kanale tak, żeby to nie wyszło jakoś tam krzywo. I mamy to, co ja uwielbiam, czyli plakacik, który trafi z pewnością do mojej kolekcji.
A plakacik z seriami. Tu widzę, że już jest seria z dziewięćdziesiątego siódmego roku, więc ten zestaw może trafił do drugiej połowy, albo do, był to kolejny rok produkcji tego, tego zestawu, gdzie, gdzie seria U F O już zaczynała swoje przygody, a seria Exploriens była końcówką. A, bo wątpię, by takie spoilery były od razu w, w tym, w kartoniku. Tu macie właśnie serię U F O. Ja chyba omawiałem te zestawy i ten plakat już na, na, na moim kanale, także nie będę się na tym skupiał. Seria U F O, tylko się powtórzę. Ciekawe zestawy, ciekawy koncept, mamy latające spodki w końcu, przegenialny wygląd figurek, hełmy, nadruki i w ogóle ich wygląd jest złowieszczy, jest niepokojący, coś w stylu Predatora, naprawdę bardzo fajnie pomyślane. Ale te zestawy mają jedną wadę. Są dosyć dziwne i puste w środku. Jeśli chodzi o chociażby konsolę do sterowania, bo pomysł był taki, że ci obcy sterowali swoimi statkami za pomocą hełmów, czyli za pomocą tego, i nie potrzebowali żadnych konsol. Tani chwyt, wiem, nie musicie nic dodawać, ja też mi się to nie podoba, ale tak było, ok, wymyślili. I ten zestaw, yy, jako dzieciak o nim marzyłem, ale teraz jak patrzę na jego recenzję, to on mi zbrzydł, przyznam się szczerze. Okej, światłowody, które są tutaj podłączone do silniczka, to jest świetny pomysł, ale zobaczcie tutaj. Przestrzeń między tymi, czyli gość się napawa praktycznie próżnią z kosmosu. I tutaj jest przestrzeń, że tak powiem, jak jasny pierun. To tak wid-, widać tą przestrzeń, to nie domyka się. E, strasznie to wygląda e, z bliska, naprawdę. I tego, no, dla-, dlatego nie zbieram serii U F O. I miałem chyba dwa czy trzy zestawy tej serii, to je posprzedawałem na różnych O L X-ach, no bo nie będę jej kolekcjonował z racji tego, że jak coś mi się nie podoba, to nie będę tego dalej ciągnął. I moja seria Exploriens. O tym zestawie marzyłem trzydzieści lat. <laughs> Praktycznie trzydzieści lat. Przyrzekłem sobie, że kiedyś go kupię. Rzeczywiście mi się to udało. Mam go w stanie nieotwartym. I kiedyś go tutaj otworzę na kanale, jak będę miał więcej czasu. I kolejne zestawy właśnie z tej serii. To wszystko będę omawiał w jakimś późniejszym czasie. Serię z dziewięćdziesiątego siódmego roku, czyli mamy już Indianie, mamy Fright Nightsów, czyli Księcia Nietoperza i Wiedźmę. Beznadziejny zestaw, ten jest z Wiedźmą niestety, przyznaję. Sama wie-, figurka Wiedźmy jest fajna. To mamy omówione, serię e, nurków i po-, podwodne głębiny, jakieś szkielety wielorybów czy jakichś wielkich rekinów. E, Bardzo fajna seria. E, Wiadomo, pociągi standardowo, Aquazone i Aqua Sharks, to też już omawiałem w którymś z odcinków, i ostatki serii Pirates. Kolejny plakacik do mojej kolekcji, bardzo się cieszę, uwielbiam plakaciki.
No i co? Mamy to. Instrukcja budowy zapewne prosta. Zobaczmy, ile jest kroków. No to mamy tak, to mamy tutaj pięć kroków i w sumie mamy aż dziewięć kroków, także wydaje mi się, że ta recenzja będzie bardzo długa, także się przygotujcie, zróbcie sobie popcorn najlepiej, bo będzie niczym budowa modulara, dwadzieścia dziewięć elementów, to nie wiem, czy sobie dam radę. A postaram się jak najbardziej. No i tutaj mamy też alternatywne budowle, które za dużo nie odbiegają od bazowego modelu. No dobra, to co? To otwieramy i budujemy, nie? Jeśli ktoś nie jest zainteresowany budową, to może sobie ten moment przewinąć. A jeśli ktoś lubi klikanie klocków, to teraz będzie miód na jego uszy. Wysypujemy. Nie ma nic. I dobra, i jedziemy z koksem. A przy okazji zrobię może już od razu omówienie figurki. Figurkę składamy. Figurka też ma takie odblaski tutaj, jak widzicie, na logo. To było logo właśnie całej serii, taki statek z dwoma ramionami, bardzo fajna. I mamy tutaj nadruk, widać, że gość jest nieźle wyposażony, jeśli chodzi o łączność, bo ma komunikator na uchu, razem z tym jest w ogóle rudzielcem. No i co? No i tyle. Zakładamy butlę z tlenem, bo jakoś oddychać trzeba w kosmosie. W końcu to jest astronauta, który lata do innych galaktyk. I zakładamy hełm. Oczywiście odwrotnie założyłem, no bo czemu nie? Bo po co robić poprawnie, skoro można źle? Całe trzydzieści procent. Te hełmy były o tyle fajne, że tutaj miały takie miejsce właśnie na tą butlę, także on może się nie, nie, nie przechylał za bardzo i dzięki temu stanowiło to jedną fajną, spójną całość. Widać, że to się łączyło, było połączenie z butlą. I tak wyglądała nasza podstawowa figurka z serii Exploriens, jedna z moich ulubionych i bohater wielu przygód kosmicznych. Dobra, figurka odsta- odstawiona na bok i zabieramy się za budowę tego kosmicznego giganta. Hmm, dobra, to będzie proste. Dobra. Bardzo symetryczna budowa, jak widzimy. Klocek tu, klocek tam. Dużej filozofii nie ma.
Na, na, ten, na tą satelitkę, na ten talerz do satelity trzeba było uważać, bo to się łamało jak nienormalne. To bardzo szybko się łamało, pamiętam, i bardzo mnie to bolało, że bardzo szybko traciłem ten element. Musiałem potem znaleźć jakieś zastosowanie i zazwyczaj wpinałem w miejsce ułamanego tego tutaj, ułamywałem to do końca i wpinałem to na, na to i zazwyczaj się trzymało, jeśli dobrze kojarzę. No, dobra, wpinamy to. Teraz widzę, że czas na nalepki, tylko jeszcze dokończę tutaj jedną rzecz. No i dobra, i nalepiamy w takim razie. To idzie na to. Cyk. Mieni się. Mieni się, są gwiazdy, także będzie można nawigować wśród gwiazd. Fajnie. I teraz jeszcze talerz satelity. Ja sobie to wypnę, będzie mi lepiej a, tym. Chyba z tej strony będzie najlepiej to nalepić. Dobra, jest w miarę równo, jak dla obcego, całe trzydzieści procent. Dobra, i teraz budujemy. A co budujemy? Budujemy główny joystick, czy kierownicę do naszego statku zwiadowczego. Dobra, zrobione. Kierownica o tyle fajna, że się pozycjonuje dosyć mocno. O, tak, dobra. To mamy zrobione, a teraz czas na główne działko. Ja zawsze chciałem wierzyć, że mimo że to jest pokojowa frakcja, to też się muszą jakoś bronić, więc to jest działko. Zawsze to było działko u mnie, pamiętam. No bo on musiał czymś nawalać, jakimś laserem. Nie może być tak, że w kosmosie nie ma laserów. To jest niemożliwe. To niestety się nie dało w mojej wyobraźni przerobić na broń, choćbym chciał. Zawsze to była niestety jakaś tam sonda, czy jakaś satelitka. I to idzie w ten sposób tutaj. Bardzo prosto. Dobra, element zapasowy to jest szybka do hełmu. I mamy budowę zakończoną. No i co? I zostaje nam omówienie zestawu. Jak widać, jest on piekielnie po prostu bajecznie <laughs> prosty. Satelitka, która się zdejmuje i służy za jakąś sondę. Laser, uprzedzam, to jest dla mnie laser, innej wiadomości, nie przyjmuję niczego innego do wiadomości. Główny talerz do komunikacji też się mieni i do nawigacji wśród gwiazd.
Też się mieni fajnie, dobra. No to co, to robimy tak. Nie, on powinien chyba na tym ostatnim być, jeśli dobrze widzę po instrukcji. Trzeba łapki wygiąć. Jedna nie weszła. No niestety jak się ma już większe a, palce, to już ciężko tak nawigować tym. Dobra. Jeszcze przewrócę kamerę, dobra. No. I mamy w takim razie nasz skuter zwiadowczy. Bardziej taki poduszkowiec niż skuter zwiadowczy, ale ma silniki, także jeden z moich ulubionych zestawów z dzieciństwa. Podstawa mojej kosmicznej floty. Po prostu ile on przeleciał, ile on zbadał galaktyk, to wiem tylko ja i to zostanie ze mną na zawsze. A... Jestem ciekaw, czy wy mieliście ten zestaw i jakie macie z nim wspomnienia. Ja mam same pozytywne i mimo, że to jest tylko dwadzieścia dziewięć elementów, wspominam go mega. On mi robił praktycznie całą robotę, nie potrzebowałem tych dużych zestawów. Ten mały zestaw eksplorował ze mną wszystkie galaktyki, jakie były do zwiedzenia i dla mnie to był niezniszczalny po prostu statek, który pokonywał wszystko i wszystkich. No bo dużych nie mogłem, no to chociaż się tym małym bawiłem, nie? Zestawem. Jeśli macie jakieś wspomnienia podobne do moich lub nie, to dajcie znać w komentarzach. Jeśli Wam się to odpakowanie tego zestawu podobało, to zostawcie łapkę w górę. No i co? I widzimy się w kolejnej recenzji, która będzie już niebawem. Trzymajcie się, dajcie znać, co sądzicie i cześć!